Hej! Wiecie, dlaczego kocham tę porę roku? Wszyscy budzimy się z zimowego snu i opowiadamy nowe historie naszym własnym stylem. Zgadza się. Pora na kolorowe okładki pism i pięknie wyreżyserowane pokazy mody. Pokażę wam, co mi się podoba. To dzieło moich przyjaciół, Roberta, Judy i Carlyle. Paski. Jest kilka świetnych stylizacji z paskami. Moja koleżanka Maria boi się mieszać wzory, ale ja lubię łączyć paski z różnymi innymi deseniami. Nie bójcie się ich ze sobą zestawiać. Kwiaty cały czas są w modzie, co mnie bardzo cieszy. Mam tu kilka wspaniałych kwiatowych motywów, często wykorzystywanych na butach, torebkach. I znowu łączcie je. Boho nadal jeszcze nie wyszło z mody. Kocham długie sukienki i spódnice. Niektóre są bardziej dopasowane, a inne bardziej luźne. Lubię je łączyć z nietypowymi butami, bluzkami albo akcesoriami. Uwielbiam to. Ale moim ulubionym wiosennym dodatkiem jest dżinsowa kurtka. Wiecie? O tej porze roku kocham przeglądać pisma modowe, różne style i piękne zdjęcia. To wszystko bardzo mnie inspiruje. Ale pamiętajcie, że to, co liczy się najbardziej, to wasze własne upodobania, wasz osobisty styl. Bądźcie sobą. Śmiało. Pa! Hej, chętnie zobaczę wasze ulubione stylizacje. Cześć wam. No. Wstałam rano i było mi trochę smutno. Nie miałam konkretnego powodu, po prostu smutno. I przez cały dzień o tym myślałam. W końcu czasem wszyscy się tak czujemy, prawda? I tak oto kilka moich sposobów na rozweselenie. Prowadzę dziennik, piszę i bazgrolę, przelewam wszystko, co siedzi mi w głowie. I staram się to robić codziennie przed pójściem spać. Czasem sprzątam w pokoju, w swoim plecaku. Ćwiczenia mi pomagają. Czasem nawet szybki spacer pomaga oczyścić umysł. I rozmawianie z ludźmi. Rozmowa z nimi, nawet jeśli to rozmowa ze sprzedawcą w sklepie, to mi pomaga. I należy pamiętać też, że pozytywne nastawienie zmienia wszystko. O, <laughs> i rodzice. Nauczyli nas e, medytacji śmiechem. To taka buddyjska metoda i po prostu się śmiejesz. Kładziesz ręce na brzuchu, o tak, i potem przez chwilę bardzo głośno się śmiejesz. <laughs> Tak, okej. Na początku to było dość dziwne i nowe, ale obiecuję, że po kilku próbach od razu poczujesz się lepiej i pozbędziesz się stresu.
Ale czasami nadal jest mi smutno. I wtedy czuję się winna, że właśnie jestem przybita, ponieważ powinnam być tą wesołą i radosną przez cały czas. Jestem znana ze swojego pozytywnego nastawienia. W końcu ono zmienia wszystko. Ale nie zawsze tak jest. I zaczęłam się zastanawiać, że może po prostu jestem dla siebie niesprawiedliwa. Rozumiecie? Nie zawsze muszę być wesoła i tryskać energią. I wymaganie tego od siebie jest po prostu nie fair. Takie na siłę wpasowywanie się w szablon, jak powinnam się czuć i zachowywać, albo myśleć. Nie, to nikomu nie pomaga i jest... Możesz się pogubić. Mam dla was bardzo ważne przesłanie. Po burzy zawsze wychodzi słońce. <laughs> A według mnie burza też może być piękna. Najważniejsze to pamiętać, że nie jesteś sam w tym, co czujesz. Czasem każdy czuje dokładnie to samo, co ty. Kiedy o tym pamiętam, od razu czuję się lepiej z tym, <laughs> że czuję się gorzej. To tyle. Dziękuję, że mogłam dziś do was pogadać. Naprawdę to doceniam. <laughs> Pa! Cześć wszystkim! Nigdy nie zgadniecie, z kim przeprowadzę dziś wywiad. Z baletnicą Misty Copeland. Znalazła czas, żeby ze mną porozmawiać. Prawda, że ekstra? Okej, Misty, zacznijmy od poważnych pytań. Ser czy pepperoni?
<laughs> Mm, ser czy pepperoni? Na tę chwilę wybrałabym ser, bo od jakiegoś czasu nie jem mięsa, ale kiedy je jadłam, uwielbiałam pepperoni. A ty wolisz ser czy pepperoni?
O, <laughs> ja wybieram ser. Nie ma nic lepszego niż roztopiony ser. Jaka jest twoja wymarzona rola?
Już ją dostałam, to była rola Julii. Ale jest rola, której jeszcze nie tańczyłam, a marzy mi się, odkąd zaczęłam tańczyć w balecie. To Kitri w balecie Don Quixote.
Nie widziałam tego, muszę się na to wybrać.
Barbie, powiedz, lubisz balet?
Uwielbiam balet. Właściwie to moja siostra Chelsea teraz zaczęła tańczyć i pyta, czy masz jakieś rady, jak zapamiętać te pięć pozycji.
Wiesz, myślę, że trzeba je robić po kolei. I według mnie pozycja numer jeden jest najłatwiejsza. Dlatego niech zacznie od niej. Kiedy przechodzi się do kolejnych pozycji, to jest po prostu odrobinę trudniej. Piąta pozycja to pozycja, którą trzeba bardzo długo ćwiczyć i wiesz, jest ostatnia, bo pod koniec wyglądasz jak precel.
<laughs> Bardzo lubię precle.
<laughs>
Okej, dziękujemy za radę. Um, a ty dostałaś jakieś wskazówki?
Nie zawsze kierować się słowami innych. Myślę, że to bardzo ważne. Dla mnie jako artystki, która naprawdę często bywa oceniana i krytykowana.
Zgadzam się. Wymień trzy drobne przyjemności w twoim życiu.
Balet, muzyka i jedzenie. <laughs>
<laughs> Rozumiem. Czego się najbardziej boisz?
A wiesz, myślę, że moim największym lękiem, jeszcze kiedy byłam mała, był i jest strach. Strach, że kogoś zawiodę. Myślę, że dzięki temu jestem taka pracowita i pewnie dlatego udało mi się osiągnąć sukces w swoim, w swoim fachu.
Jasne. A co powiedziałabyś komuś, kto mierzy się ze swoim największym lękiem?
Po prostu to zrób. Myślę, że nie da się przygotować do czegoś, co cię naprawdę przeraża. Trzeba skoczyć na głęboką wodę. A, a potem robić wszystko, żeby po prostu pewnie, pewnie stanąć na dwóch nogach.
To bardzo inspirujące. Kto był twoim idolem?
Raven Wilkinson to baletnica, która tańczyła w balecie Russe de Monte Carlo i jest Afroamerykanką, która jako pierwsza dołączyła właśnie do Russe de Monte Carlo.
O,
A kto jest twoim największym idolem?
o <laughs> mam ich tak wielu. Um, ale zdecydowanie David Bowie, Mae Jemison, Melinda Gates. Po prostu inspirują mnie ludzie, którzy mają odwagę walczyć o własne przekonania. Tak jak ty, Misty. Jaką chwilę zapamiętasz do końca życia?
Dzień, w którym zostałam zawodową tancerką. Tak.
Jasne. Wspaniała chwila. Dziękuję, że zgodziłaś się wystąpić w moim vlogu, Misty. Nie możemy się doczekać, w jakich jeszcze inspirujących rolach cię zobaczymy. Prawda, kochani? Pa! Dobra, gotowa?
Tak.
To super. Cześć wam! Hej, Chelsea!
Cześć, Barbie. Cześć wszystkim.
Nie wszyscy o tym wiedzą, ale Chelsea i ja mamy szczególną więź.
Naszą dwójkę bardzo wiele łączy.
W rodzinie poza nami są jeszcze dwie siostry.
Ja jestem pierwszą urodzoną w Malibu.
Po przeprowadzce z Wisconsin, gdzie urodziły się Stacy, Skipper i ja. To jest Skipper.
Skipper na przykład bardzo lubi tworzyć muzykę albo filmy.
Mhm. A to Stacy.
Stacy pewnego dnia zostanie mistrzynią olimpijską.
<laughs> W wymyślonej dyscyplinie, w siatkówce na nartach. A Chelsea i ja jesteśmy znane z bujnej wyobraźni. Mamy wielkie marzenia. Lubimy mówić, dlaczego nie. Na przykład, dlaczego nie być astronautą i tancerką, jak Mae Jemison.
I mówimy, co by było gdyby.
Zgadza się. A co gdybym była astronautą, tancerką i do tego... Mm, właśnie, co by się wtedy stało?
Syrenką!
Poleciałabym w kosmos i wystawiłabym musical pod wodą.
Pod księżycową wodą byłaby cała srebrna i smakowałaby jak maliny.
Uuu. <laughs> Mniam.
Uwielbiam maliny.
O, <laughs> Barbie bardzo często czyta mi opowiadania. To stąd u mnie taka wyobraźnia.
Wiesz, Chelsea, myślę, że ty już się urodziłaś z taką wyobraźnią. Nie nauczyłaś się jej ode mnie. Ach, tak czy siak, to Chelsea opowiada mi różne historie.
A są o Dreamtopii!
Dreamtopii! Dzisiaj chciałam, żeby Chelsea wam opowiedziała o Dreamtopii. To niesamowite i pełne przygód miejsce, o którym wiem już chyba wszystko.
Często je odwiedzam w swojej wyobraźni. Jest pełne tęczy, magicznych wróżek i jednorożców i jeży fryzjerów. Jest tam na przykład Szeptolas. To miejsce, w którym wszyscy mają przepiękne, długie włosy, nawet zwierzęta i drzewa. Jest tam i błyszcząca góra, i ty też tam jesteś.
Poważnie?
Przecież wiesz.
Jestem błyszczącą królową?
Tak, ale tylko na błyszczącej górze.
Jasne.
A czarowanie nie idzie ci najlepiej. Wciąż musisz ćwiczyć.
Jest kraina słodkości, w której wszystko jest zrobione ze słodyczy, a postaci, które tam mieszkają, są pomysłowe i wiele rzeczy budują, <laughs> prawda?
Tak! Tam jesteś wróżką.
Uff.
I kraina tęczy. Tam jesteś królową. Tęczową królową. I razem jeździmy na deskorolkach.
Ach, jak ja to uwielbiam. Sami widzicie, prawda, że Chelsea ma niesamowitą wyobraźnię?
Dziękuję. W wyobraźni najlepsze jest to, że możesz być kimkolwiek chcesz.
Musicie usłyszeć resztę jej wspaniałej opowieści.
Mam ich bardzo dużo.
Ale zachowaj je na potem, okej?
Dobrze.
Świetnie, gotowa?
Pa!